Dzień dobry, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam do upieczenia indyjskich chlebków naan, charakterystyczne dla kuchni indyjskiej. Tradycyjnie wypieka się je w glinianych piecach. Takimi chlebkami wybiera się na przykład curry podczas indyjskiej kolacji. Na stolnicę przesiewam mąkę, sodę, proszek do pieczenia i sól. Na środku kopca z mąki robię zagłębienie i wlewam roztrzepane jajko. Zaczynam zagniatanie ciasta. W trakcie zagniatania dodaję jogurt, a konsystencję reguluję mlekiem. Ciasto powinno być miękkie. Jeśli wyjdzie za rzadkie, zawsze można dodać odrobinę więcej mąki. Wyrobione ciasto przykrywam wilgotną ściereczką i odstawiam do ciepłego miejsca na około 2 godziny. Po 2 godzinach jeszcze raz wyrabiam na bardzo dobrze omączonej stolnicy. Wyrabianie powinno zająć 2-3 minuty, a uzyskane ciasto powinno mieć gładką konsystencję. Ciasto dzielę na 8 części. Rozgrzewam piekarnik do 200 stopni Celsjusza. Każdą część ciasta wałkuję na placek o długości około 15 cm. Z jednej strony zwilżam każdy placek wodą i mokrą stroną kładę na blaszce. Blaszka oczywiście wysmarowana tłuszczem. Suche części placków delikatnie skrapiam oliwą i rozsmarowuję ją po całej powierzchni. Placki wstawiam do piekarnika i piekę przez około 10 minut na złoto-brązowy kolor. Najlepiej smakują jeszcze ciepłe. Po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl.